To jest wasz, kurczę, miesiąc modowy. Mo- modowy. <laughs> Halo, halo, dzień dobry. Wiecie, jaki dzisiaj mamy dzień? Dzisiaj mamy dzień, kiedy Apoloniusz idzie na emeryturę. I Magda zresztą też. A korzystając z okazji, że w środę miał premierę pakiet, moja ślubna historia, to ja tak sobie pomyślałam, że może ja ich na tej emeryturze wyślę na wakacje. Mm, żeby się troszeczkę poopalali, troszeczkę byli tacy, wiecie, wyluzowani. I myślę, że to jest w ogóle ogólnie świetny plan. No więc Magda, Magda, co ty robisz? Gadasz z Dziesią? Magdzie w ogóle zmieniłam stylówę, bo z tym pakietem doszedł bardzo fajny gajerek, taki, taki gajerek ze spodenkami, ładny komplecik dla pań, więc już nie będzie nosiła tej paskudnej, przebrzydłej garsonki, to w ogóle nie, nie. No i dobra, to Magdalena, proszę zadzwonić. O, tutaj jest planuj wydarzenia ślubne. Ale nie, ja bym chciała, żebyś ty zadzwoniła do pracy. Czy na pewno Magdalena ma przejść na emeryturę? Jeśli tak się stanie, Magda będzie codziennie otrzymać emeryturę, której wysokość zależy od aktualnego wynagrodzenia za godzinę. Taka sytuacja, proszę bardzo. A Apoloniusz to samo. Przejść na emeryturę. I, drodzy państwo, ponieważ tutaj w Willow Creek jest dość deszczowo, to wy sobie wyjedziecie do Tartossy.
Skatibs.
Gdzie to jest? Podróżuj. Nie, przenieś, weź, podró- weź urlop. Ty i... Moment, gdzie to jest ten? I Magda, bez Dziesi. A to ja nie chcę Dzieśki brać i Hektora, tylko Magdę. Oni sobie we dwójkę pojadą. Przerobiłam sobie jeden domek w Tartosie i zbudowałam, zbudowałam... Tak, tu jest Tartosa. Zbudowałam sobie tutaj plażę, którą też sobie odwiedzimy, bo ta parcela była idealna, żeby zbudować plażę. A ogólnie już wam od razu powiem, że ja całą Tartosę przebuduję. Taki jest mój plan. Ogólnie. Natomiast jest tu tak pięknie, że no nie można tam nie pojechać. Także drodzy państwo, pojedziecie sobie na... no na dwa dni. Zobaczcie to. Ale tu jest też fatalna pogoda, no to wy polecieliście do Grecji, fatalna pogoda w tej Grecji. Ła, hurdur. A ty jeszcze jesteś wściekły?
No ale przecież ona z nikim nie flę... Wet za wet, poczucie zranienia. Nie ma, że poczucie zranienia. No przecież Apoloniusz. To jest wasz miesiąc miodowy, więc w ogóle nie może tutaj być. Proszę sobie kupić regulator nastrójników. I wypij to od razu. Zaraz będziesz krzyczał, że hurdurga buga zazdrość. Ile ty masz? Dwa? No widzisz, to ja ci już na zapas kupiłam. Magda, ale ty wzięłaś tą emeryturę? No wzięłaś przecież, tak. Dobrze. Apoloniusz, wypijesz ten regulator nastrójników? Wypił. Okej, to dobrze, że wypił. No, ładny domek w ogóle. Tutaj troszeczkę poprzerabiałam schody, bo te schody mi się nie podobały, ale ogólnie domeczek jest zacny. Wyprawiłam ich na ich własną personalną wyspę. Mhm. Ciekawa jestem, czy da się tutaj pływać w morzu. Apciu, chodź, będziesz testował. O, tu się nie da iść popływać? No chyba żart. No przecież widzę, że tu nie jest głęboko, przecież się nie utopią. No co ty, gro? Pospędzajcie trochę czasu razem. Porozmawiajcie sobie tutaj, pocałujcie się, jakieś barabara może pod prysznicem. W końcu to są wasze wakacje, możecie się relaksować. O nie, nie mogę grać na niskich ścianach, bo dostanę świra. Apoloniusz, obserwując twoje poczynania, twierdzimy, że co? Kariera w mediach spadają dopiero na emeryturę, przeszedł, tam będziesz tam. Idźcie sobie pod prysznic. Czy tutaj są jakieś szachy, w które można sobie wspólnie pograć, jak to stare dziadki? Mhm. Aha. Okej. Hmm. No to trochę słabo ją urządziłam, bo ogólnie nic tutaj w zasadzie nie zmieniałam, oprócz tego, że tutaj był pokój dziecięcy, to ja tutaj zrobiłam jadalnię i tutaj troszeczkę zmieniłam łóżko, żeby tak było bardziej tico romantiko. Zadowoleni? No to super. O, zestawienie tamtym przyszło u dzieci. Są już wyniki. Alan Merta! No dobrze, to pa- panu Mercie życzymy powodzenia. Byleby go nikt nie okradł. <laughs> Apoloniusz, zrób jakąś ładną... Ty masz dziesiąty poziom gotowania. Upiecz jakieś coś. Nie, dobra. To zrób jakąś kolację wykwintną albo pogotujcie razem z Magdą. Tak. Ugotujcie coś dobrego. Pasta primavera. Proszę bardzo. Ida, ale to nie jest jakieś wykwintne. Wykwintne ciasto owocowe. Też za mało wykwintne. Coś lepszego. Makaron z serem i cieciorką. Nie. Sałatka Cezar. No jesteście niby w Grecji, Grecjo, Włocho, Hiszpanii, więc ujdzie. Gdzie to postawi? Gdzie to postawi? Gdzie ta szklanka? Gdzie ta szklanka stać powinna, ty brudasie jeden syfiarzu? Przydałby się jeszcze jeden prysznic. Cóż, chyba potrzebujesz kolejnego prysznica. Może tym razem bez towarzystwa.
Wiesz co? Bujaj się, kobieto. Zawsze źle. Niebezpieczne zmęczenie, wielki wysiłek. Babcia, no nie, no przecież dajcie spokój. Wszystko pójdzie tak jak trzeba. Czemu wy nie gotujecie? Naprawdę będziecie tak stać pięćset lat i kminić? Dobrze, nie, ogarnęli się, już będą gotować. Nigdy w ogóle nie widziałam tego wspólnego gotowania. Ciekawa jestem, jak to wygląda. I chyba się nie doczekam, kurczę, bo... Apoloniusz, kontynuuj tą sałatkę, Cezar. No. Pogoda aktualna, pogoda na dziś. Możliwe burze z piorunami? No co? Nie godzę się na to. Nie, Apoloniusz. Razem znaczy razem. Proszę iść i usiąść tutaj. Co za ludzie, no nie mogą się pogodzić. No to ja im wakacje w Grecji organizuję, a ci po prostu dalej. Ugh. Niezrównoważone posiłki? Zjedzenie zbyt wielu szybkich posiłków lub deserów. Co? Stójże, no czytam przecież. Na jedzenie z mikrofalówki i frytki... Ale może przydałoby się zjeść coś porządnego? No przecież sałatka Cezar, no... Ja was tutaj odchudzałam ostatnio cały czas, a ty jeszcze tutaj marudzisz, że posiłki jakieś nie tego.
Udis Baru. Quexivora.
Mhm, jeszcze przeciętne barabara pod prysznicem. Ja was nie rozumiem. Jak tam ta wasza relacja w ogóle się trzyma? Nie no, macie dobrą relację. No. Małżeństwem przecież dalej jesteście, nie? Na emeryturze. Zakochani. No. No to ja was nie rozumiem, o co chodzi. Ja bym chciała, żebyście poszli na spacer gdzieś tutaj, bo tu jest to miasto, o właśnie. I tu możecie porobić trochę rzeczy, możecie tutaj coś zrobić, usiąść i rozmawiaj tutaj, no to się przejdziecie. Potem was wyślę, będziecie się kąpać w tym. O, tu są te kwiatki. Kup kwiaty. Tutaj jest tort weselny, zamów jedzenie. Eklerka, bułeczka owocowa, światowej sławy o... Tartozyjska tarta! Mm. Tutaj te torty. Nie, no to ja chcę tartozyjską tartę. Chryzantema, begonia, dzwonki, orchidea. Uuu. Wszystkiego po jednym, moja droga panno. Bo dzieśce będzie to potrzebne do ogrodu. Kup bukiet też, bo jestem ciekawa, jakie te bukiety są. Bo widzę, że niektóre są bardzo ładne, a niektóre widzę, że takie średnie. Bukiet białych róż, bukiet czerwonych, jasno-niebieskich, tęczowe róże, bukiet z pastelowych kwiatków ogrodowych, subtelny bukiet barwnych stokrotek, to jest ten taki z pola, do ba- z pola babci. Chyba że nie. Ten to, to jest z pola do babci. Albo ten.
Nie, no to ja bym chciała, kurczę, najbardziej mi się jakoś ten podoba, to ten kupimy.
Yanazoy?
Magda! Magda, are you serious? Naprawdę będziesz się teraz myła w deszczu na środku w ogóle?
Amaray.
Naprawdę, ona nie żartuje. Okej, pan sobie poszedł stąd. Hmm, trochę przykro. No dobrze, no to w takim razie do tej kawiarni, Apoloniusz, idź. Zamów tartę tą tartazyjską, czy jak to tam. O, gdzie się awansowała? Zawodowa ankieterka. Będzie pracowała jako zawodowa ankieterka, super. Otrzymuje bonusy, zamelduj się w lokalu. Co to oznacza? Okej, nie wiem. Proszę mi wytłumaczyć w komentarzach. Możecie sobie popływać? Możecie, to już możecie pływać. No to idźcie popływać nago. Co z tego, że deszcz? I burza, i wszyscy się boją. Co z tego? Magda! No ale nie stój ty w garniturze, w szpilach, stoisz na tym. Czemu wstyd? Naruszona prywatność. Madzia, widzę, że się zbagowałaś. Wyjdź z tej wody. Apoloniusz, a gdzie ty jesteś? Apoloniusz, a bo tobie się siku chce, no dobrze. Dobra, Madzia, to też wróć, wróć do domu. Biegniesz. No i co ja z wami mam zrobić, no? O, Hektor też awansował. Poszukiwacz konkursów dla amatorów. Fajnie. Fajnie, fajnie. Wiktor Ber. Cześć, Apoloniusz. Słyszeliśmy na twój temat nieziemskie historie i mamy dla ciebie nieziemską propozycję. Masz ochotę zostać astronautą? Postanowiliśmy nawet wyciągnąć cię o parę rang wyżej, byś mógł zagrać specjalista od niskiej orbity. Ranga pięć. Nie! Nie dadzą mu spokoju. No ledwo chłop przeszedł na emeryturę i już go wołają do pracy. No przecież skandal. No, no i widzę, że pogoda trochę lepsza. Temperatura jest... Mm, chłodna. Trudno. Trudno się mówi, trudno. Może byś... No w zasadzie to tutaj nie ma za bardzo co robić w tej Tartosie, nie? Ale dobra, to idźcie się, zapoznajcie z jakimiś ludźmi, bo jest dwudziesta, a nie, to dwudziesta to... Chociaż moment, wy jesteście stare dziadki, ale bez przesady. Jedźcie sobie. Apoloniusz. Na, gdzie tu jest? Tu jest! Elegancki klub, proszę. Tak, bierz Magdę i Rura. No, może poznacie jakichś ludzi. Dobra, weź się przebierz. Zmień strój. Może być ten codzienny twój. Madzia, bo to jest parkiet. Zatańczcie mi ten wolny taniec, ja chcę to zobaczyć.
Bardzo tego pragnę, żebyście zatańczyli pierwszy taniec. Tylko Apoloniusz, włącz muzykę. Karnawałowe rytmy, jazz, hip-hop, blues, americana, więcej. Mieszana barokowa, metal, lekka muzyka. Może być lekka muzyka. Pokażcie mi to, pokażcie. No i teraz tańczą. O, o, jak mi się marzyło, żeby oni na swoim ślubie zatańczyli ten pierwszy taniec.
Boiba.
Chwila już? Moment, ale to przecież to jak? To za szybko.
Lush.
No dobra, to idźcie do domu. Chodźcie, ja was wezmę do domu, bo zanim wy pójdziecie, to przecież sto lat minie.
Viba Desu.
Chyba im się polepszyły te relacje.
Stibu Pibo.
Bo już Apoloniusz nie ma tego, tego fatalnego
Ah, Apadola, Barbahegrana, Wapana, Enloy Algorithm.
nastrójnika, że tutaj Magda jakąś zdradę uskuteczniła. No więc tak. A ja tak sobie myślę, że dzisiaj, bo dzisiaj jest słonecznie, jest słoneczko za chmurkami, ale w ogóle jest pogoda przepiękna i jest w miarę
Yasana, Absoon Bafra.
Sheshere.
ciepło, to możecie sobie iść na plażę.
Binkapa Baru.
Czemu jesteś smutny?
Arvani. Busho Krimiao.
Zraniony. O nie, no Abciu.
Oh, Grau S. Predishe.
Jak to teraz, teraz to to za bardzo wydłużyli. No wcześniej oni tak nie narzekali, że kurczę poczucie flirtów i tak dalej.
Wibasu.
Dobra, jedźcie sobie, moi drodzy, do tego baru, co to ja go zrobiłam na plaży. Dobra, to się poopalajcie troszeczkę. Może tutaj gdzieś bliżej plaży, a możecie tu pływać? Eee, możecie pływać, super. Fajnie, fajnie. Dobra, Magda, yy, zażyj kąpieli słonecznej w stroju kąpielowym. Tak, Apoloniusz też w stroju kąpielowym. Żeby nie było. Tak, poopalajcie się troszeczkę. A tutaj jest bar. Tak wygląda bar. Nie jest to jakoś nic specjalnego, ale włączcie muzykę, włącz hip-hop, elektronika americana, mieszana, barokowa, metal, letnie rytmy. O, i się opalają. Dziubersy. <laughs> Te wasze ciałka starczy trzeba poopalać. Dać im trochę słońca. Dobra, Magda, już, już się nie smaż, co? O nie, musisz do kibelka? Dobra. Idź się wykąp w takim razie. Idź popływaj, pływaj rekreacyjnie. A potem Apoloniusz, Apoloniusz swajczy. O nie, Apoloniusz się swajczy. Uuu. Ale jest czerwony, oj bidulku. Jaki przyfajczony. Dobra, już się nie opalaj, Abciu. Idź się, idź się, wiesz. Idź popływaj, podryfuj na plecach. Magda, a weź no się przebierz, bo ty masz taki ładny strój. Ja ci dałam na lato.
Tą sukienkę, bo ja bym chciała, żebyście z Apoloniuszem... No jak to? Halo, przecież było coś takiego. No właśnie, odnów przysięgi małżeńskie, dokładnie. That's what I want. Apoloniusz...
Weezok.
Nie, Apoloniusz to nie może tak być. Wypij ten regulator nastrójników, bo ty będziesz teraz cały czas smutny. I weź się przebierz, zmień strój, bo ty, tobie też wybrałam taki ładny, taki trochę młodzieżowy, ale ten, taki strój, żebyś sobie mógł z Madzią przysięgi odnowić. Odnów te przysięgi. Ten jaki swajczony w ogóle.
Apadola. Sipoma Wambasi.
Ja nie mogę. Swajczył się, ale odnawiają przysięgi.
Navoyum.
Cieszą się i wybrałam taką ładną sukienkę na tę okazję, żeby oni sobie właśnie odnowili te przysięgi i w ogóle byli tacy happy.
Xanahoy?
Wow.
Oh.
O. Bąbelki. Jeszcze przy tym...
Nino.
Patrzcie, jeszcze w ogóle jaki zachód słońca. Mm. No, ale cudo. To weźcie sobie porysujcie na piasku. Narysuj serduszko na piasku. Nie, ale to... Halo z Apoloniuszem. Malujcie, rysuj serce na piasku razem. O. Boże, to wygląda tak źle, ale dobra.
Rebalfa Globin. Yasmiz.
No to weź tutaj jeszcze... O.
Plesame.
Magda jest bardzo rozbawiona.
Bonshulip.
To buduj rzeźbę z piasku razem.
Shaven Bonsip.
Pobudujcie sobie jakiś zameczek albo coś.
Rasha Sapu.
Żółwiś z tego będzie, to będzie żółwiś.
Krishna.
Jaki ładny. Na początku nie wiedziałam, że to żółw. <laughs> Ale żółwiś, ale piękny.
Uh.
Weźcie ten, Magda, pocałujcie się ładnie.
Oh, get off. Tessa, get off.
Powiedz mu flirciarski dowcip, weź go pocałuj w policzek.
Domsabuna. Arps. Aga Aga.
Tutaj mu jeszcze zrób. Wyznaj nieprzemijającą miłość. O! No.
<laughs> Vidish.
Yalik Muma.
Hmm.
Bepso.
Wiersze mu cytuję.
Burma Gars.
Ja cię kocham i ja cię całuję. <laughs> Wpatruj się czule w drugą połówkę.
Oh.
To jest jakaś no...
Way Polachub.
Gdzie to jest? Wpatruj się w drugą połówkę.
Tobava Exenoi.
Uh?
Kidaba. Nayavuna New.
Ale ty mnie wkurzasz, kobieto.
Zorpal Pons.
Uh,
Galabu.
Okej, coś jest nie tak z tą interakcją. Widzę, jakiś bug tu mocny wszedł.
Wanu? <laughs> Ah, Pinkira.
No dobrze.
Oh, Haniosa.
No to obejmij.
<laughs>
Czy coś jeszcze weszło tutaj nowego? Uwodzicielska poza, pogładź ją po policzku.
Pisana.
Ej, zwariuję, czy wyście się zbagowali?
Luna Clave. <laughs>
Apoloniusz, Boże, naprawdę.
Mm.
Musieliście się teraz akurat zbagować.
Oh, Yatavelk Shirsh.
Wręcz jej róże. No i teraz jest ten czas, żeby się barbnąć w łóżeczku.
Wispa Harfin.
Ale słodziaki. No i dziaduszki. Takie ładne łóżko im wzięłam, zmieniam, bo to było jakieś takie dziadowskie. W ogóle przerobię te domki. Ja jej przebuduję tutaj wszystko, nawet restaurację grecką tu postawię, żeby było co robić w tym mieście, bo nie ma co tu robić. To jest ten problem, bo tam malowanie, znaczy rysowanie tych serduszek, uśmiechów i innych dupereli na tym piasku, no to jest jedno. Nawianie przysięgi małżeńskiej, próbowanie tego tortu to jest drugie. Ale tak, ani porządnego disco, żeby gdzieś wyjść, ani restauracji, żeby coś zjeść. No ten bar, żeby iść się poopalać na tej plaży, no to jeszcze ujdzie w miarę, chociaż i tak wszyscy się cisną w tej małej klitce tam w tym barze, bo przecież gwiazdy przyszły, to da. No, ale tak, tak zrobię, tak, tak zrobię i zrobię jakąś jedną parcelę ślubną, no i dwa domki, dwa albo trzy domki. No, tych Markowiczów to się wywali stąd. <laughs> Oni są tu niepotrzebni. <laughs> Magda, czy tobie znowu Barabara nie odpowiada? Nawet mnie nie denerwuj. Nie, jest pełna satysfakcja. Podobało się jej, różyczkę jej dał, kwiatki kupił.
Oh. Me bloy fliffle.
No to idź śpij, Madzia. Apoloniuszu, załatwiasz przelew? Za ile to się skończy ten urlop? No nie, no pisało, że za cztery godziny, czyli pewnie jakoś koło dziesiątej będziecie wracać. To weź poodkładaj książkę, nie zostawiajcie syfu po sobie. Nie, łóżko pościelone, no elegancko. O, no dobra. To wracamy do domu. Madzia, możesz spokojnie iść. Dziesia, tu jest dron w kibelku. Sprzątaj takie rzeczy. Wracamy do domu. Madzia może iść spokojnie na kibelek. A właśnie, Magda, yy, trzeba ci wyciągnąć z wyposażenia wszystkie te rzeczy. <gasps> No tutaj chryzantemy śmierdzą. To nie może być, ale dobra, wyciągamy te krokusy, to... Tu jest to, tutaj jakieś to. Zbliża się do końca. Nic się nie zbliża, nikt, halo. Nikt się nie zbliża. Jeszcze żyją. Proszę mnie jeszcze gronie straszyć. Życiowa szansa. Hektor powoli kończy swój występ. Wie, że pora wpuścić na scenę kolejnego artystę, który czeka już za kulisami. Gdy ma już odłożyć mikrofon na stojak, zauważa, że do klubu wszedł mężczyzna w biznesowym garniturze. Tajemniczy biznesmen zajmuje miejsce z tyłu sali, z dala od tłumu i wyciąga notatnik, jak gdyby zamierzał zapisywać uwagi. To pewnie łowca talentów poszukujący nowych, obiecujących artystów. Hektor ma nagle mętnik w głowie, musi szybko zdecydować, czy samolubnie przedłuży swój występ w nadziei na zwrócenie uwagi agenta, czy pozwoli zabłysnąć kolejnemu simowi. Co powinien zrobić Hektor? Przedłuż występ, zyska sławę i zdobędzie awans w pracy. Samolub.
Co? Obiecujący debiutant. Uuu, Hektor wkroczył na drogę sławy. Po raz pierwszy w życiu zdobył swój własny punkt sławy za punkty, do, to wiem. Awans. Dywan simowy idol. Najbliższa zmiana w pracy niedziela siedemnasta. Otrzymuje bonusy. pięćset czterdzieści jeden simoleonów. Trzeciorzędny komik. Na podbój świata. Bardzo fajnie. Apoloniusz, tego kurczaka tutaj sprzątnij. Tutaj gnomy stoją, to wszystko ma się okej. No to nie trzeba jako tako nie wiadomo czego tu robić. Kro- Magda! Magda! W kuchni na podłodze, o nie! Magda! <laughs> A ty gdzie jesteś, mężu wyrodny? Idź się umyj jeszcze! No Madzia! W każdej chwili się tego dzisiaj spodziewałam, ale że teraz z rana i to jeszcze w kuchni. No nie! Ej, nie! Obok niej! <laughs> Ying yang. No i umarł taki śmierdzący, no nie. <laughs> No nie wierzę, po prostu on musiał umrzeć śmierdząc, no. Apoloniusz. Mm. Ej, aż płaknęłam, serio, ale ja, ja no nie mogę. No cóż, no, Apoloniusz przeżył swoje drugie życie, nie? Miał tym razem bardzo fajną żonę, bardzo fajne dzieci, które były do niego podobne, w sumie to jedno, bo, bo Dziesia, ale Klema też była jego córką, adoptowaną wprawdzie, ale no. I umarł taki śmierdzący na podłodze w kuchni. No, tyle ode mnie, Apoloniuszu. No cóż mogę rzec, no gdyby nie ty, to... No nie byłoby serii z Wazowskimi. Nie byłoby serii z Wazowskimi, gdyby nie Apoloniusz. Ponieważ jestem wielką fanką bananów i montaży pośmiertnych Merty, to za jej zgodą postanowiłam również powtórzyć montaże pośmiertne tutaj. Także zobaczmy to wspaniałe życie Apoloniusza.
No i co ja mam teraz zrobić? No trzeba was zabrać na cmentarz, no. Jak mi smutno jest, Boże! Ja już dawno się tak do Simów znowu nie przywiązałam, ale nawet, ale Magda to był w ogóle jakiś zaskok, że ona w tej kuchni, a on przyszedł i się położył obok niej, w ogóle nie. <laughs> O ja. Wiem, Dziesia, no, no to co? Stroje żałobne zakładacie i na cmentarz. Ty się przebierz. Tak samo. Gdzie masz strój żałobny? Tu masz strój żałobny. Gdzieś kabie- zabieraj rodziców. Jedno i drugie. Kto tu przylazł? A idź sobie sto... Serio, Drasil, to jest bardzo zły moment, żebyś ty tu teraz był. Won! <laughs> Dobra, są foty, są foty. No to idziemy na cmentarz, no. Zjedźcie, zjedzcie sobie jeszcze... Wynocha mi stąd, ty kurde jeden, ty! Won! Do widzenia! A Hektor? A no tak, bo Hektor nie może tutaj przyjść. By... No bo on się zbagował i jest w pracy. Ale dramat. Dobra, no to Dzieśka będziesz żegnać sama rodziców. Tylko że to tutaj w krypcie, bo to jest specjalnie krypta dla Wazowskich.
Hmm. <laughs> No dobrze, więc wymyśliłam coś takiego. Generalnie. Nie wiem, dlaczego ta Magdy obramówka jest trochę inna niż ta Apoloniuszowa, ale no, no trudno. Zrobiłam im zdjęcia jeszcze przed śmiercią, ale też poza nagrywkami im robiłam te foty. No i cóż, no. Samo życie, moi drodzy, samo życie. Niestety, pożegnaliśmy Apoloniusza, pożegnaliśmy Magdę. Będzie mi tych dwóch śmierdziuchów mega brakowało. Apoloniusz to już i tak długo żył. Ale Madzia to był też, tutaj warto też wspomnieć o Madzi, bo Apoloniusz to jedno, ale Magda to była fantastyczna osobowość. Dobra kucharka, dobra matka, szalona, nieprzewidywalna kobieta. Pod koniec swojego życia tam troszeczkę zrobiła skok w bok z Mironem. No ale i tak, no szkoda, że Hektora nie ma tutaj i, i Klemy, ale no cóż, cóż poradzić. No więc, no więc tak, moi drodzy, tym smutnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Jeżeli film wam się podobał, o ile takowe rzeczy i sytuacje mogą się komukolwiek podobać, to zostawcie lajka, dajcie suba, wbijajcie na moje media społecznościowe, między innymi na Facebooka, Instagrama, Tumblra oraz Discorda. Ja pozdrawiam was ciepło. Trzymajcie się. Pa.